Widać, że o mało nie żygnąłeś. Jak smakowała?
Ricky, co ja powiedziałem?
Raczej cierpko?
Ricky!
No co ja chcę? Jak dziczyzna? Smakowała jak ludzka laksa? Pytam się.
Ziomy, laski w sukniach, pola zioła.
I końskie szczyny.
Ricky zrobił numer połykacza ognia, nie?
Orgie.
Broni, płonący ludzie. Na uszach bym stanął, żeby tam z wami pojechać.
No, totalnie wariackie miejsce. Ja nawet chciałem zostać tam na zawsze, ale Julian chciał wykreślić picie końskie laksy z listy życia.
Ricky nie była na mojej liście życia.
Sekundę, czy powiedziałeś końska laksa?
Tak, i on ją wypił.
Dosyć, tak? Zawdzięczamy wolność koledze, Ricky. Nie będziemy mówić o rzeczach, które spożyto u tamtych cudaków. Nigdy więcej.
Wypiję za to.
No na pewno, pewnie ciągle czujesz smak laksy, co nie?
Ricky, czy możecie już proszę nie mówić laksa?
Tak, proszę. Przynajmniej zobaczyłem Julien przed śmiercią. Rozmyślałem, jakie byłoby moje życie, gdybym został z nią.
Byłoby zjebane i nie miałbyś nas w takim życiu.
No racja, nie żałuję. Kocham życie, które z wami wiodłem. Szkoda, że wszystko się wkrótce skończy.
Może nie. Pójdziemy do tej wróżki, może oszukałeś śmierć.
Myślisz?
No nie zaszkodzi sprawdzić. Pogadamy z Ronim, jeśli chcesz. Wiesz, on ją zna.
Co? Jaki Ronnie?
Ronnie Dempsey, ten od chili dogów w miasteczku. Znasz faceta, mieszkał tutaj.
O mój Boż, to był Ronnie Dempsey? Ja go nie poznałem z tą opaską i bez tylu zębów.
No tak, stracił oko i zęby w pudle. Straszna bójka była z Teddym Bobrem, pamiętasz go, Julian?
Tak.
Jebany Teddy stracił rękę i nos. Koszmar.
Jezu Chryste, Ricky! Ronnie Dempsey to ten, co mnie przywiózł ze schroniska wtedy, gdy wziąłem Vince'a Szczypka.
No i faktycznie, miły facet.
Nie, Ricky, ty mnie wcale nie rozumiesz. Nie sądzisz, że Ronnie powiedział tej wróżce te wszystkie rzeczy o nas, gdy nas widział?
Nie sądzę. To, że rucha wróżkę, nie znaczy, że jej zaraz powie wszystko o nas.
O rzecz, kurwa, posuwa tę wróżkę!
Ricky!
Ta.
Ona ma z 80, co nie?
<laughs> No wiem, Ronnie lubi przechodzone, jak mówi. To tygrysica, co nie?
Ricky, nie sądzę, by fakt, że Ronnie lubi przechodzone babcie, był najistotniejszy. Rusz wreszcie mózgiem. Stąd wiedziała to wszystko o nas.
Co ty w życiu, nie ma mowy.
Ricky, ty masz pojebany baniak.
Mordy, czy ja czegoś nie ogarniam?
Tak, ta przechodzona jebnięta wróżka mówiła, że ja wkrótce umrę. Złośliwa jebana stara pizda.
To Julian obciągnął koniowi na darmo?
Nie, nie obciągnąłem koniowi Cory. Wypiłem odrobinę jego laksy, żeby ich ratować. Tak robi przyjaciel. Możemy o tym nie mówić i się nawalić, co?
Tak, ziom, tak.
Daj mi blanta, Rick.
Ale nie dziel się, masz tego sam wypalisz, bo może jeszcze masz końską laksę gdzieś tam na ryju.